Sprawa dotyczy rzeczy fundamentalnej, kwestii bezpieczeństwa państwa. W tej, w tej kwestii nie powinno być miejsca na cyniczne gry, na fobię jednego konkretnego człowieka. Panie ministrze Błaszczak, najwyższy czas, aby stanął pan na tej mównicy i wytłumaczył, dlaczego odrzucacie tę propozycję, dlaczego nie chcecie bronić Polski, dlaczego nie chcecie bronić polskiego nieba. Dziś, jak, dziś przed Sejmem stoi wielka masa niemieckich limuzyn. Kupujecie ich na potęgę, bo dotyczą one waszego komfortu i waszego bezpieczeństwa. Gdy sprawy dotyczą bezpieczeństwa Polaków, jesteście nadzwyczaj nieudolni. Dlaczego? Panie ministrze Błaszczak, czas na informację. Dlaczego działa pan wbrew polskiemu bezpieczeństwu? Panie pośle Kaczyński, pan był wicepremierem do spraw bezpieczeństwa.
Dziękuję, panie, panie, panie pośle. Sprawa była omawiana na konwencie.
Dlaczego szkodzi pan Polsce?
Z, pa, panie, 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 panie pośle, panie pośle Kierwiński, pa, już za chwileczkę.
Pani Marszałek, Wysoki Sejmie, powiedziałem posłowi Kierwińskiemu, żeby się nie wydzierał, dlatego że przecież można rozmawiać kulturalnie, chociaż taki apel w stosunku do państwa no jest wołaniem na puszczy.
Pan premier Mariusz Błaszczak.
No niemniej, proszę państwa, proszę państwa, ja rozumiem, że ta próba awantury z waszej strony jest próbą zatarcia tych wszystkich win, których się dopuściliście, kiedy rządziliście do dwa tysiące piętnastego roku. Bo to przecież wy osłabialiście Wojsko Polskie poprzez likwidację jednostek wojskowych. Świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński ostrzegał w dwa tysiące ósmym roku przed odbudową Imperium Rosyjskiego, Imperium Putina. A co wy robiliście? W dwa tysiące jedenastym roku likwidowaliście jednostki wojskowe, otwieraliście wschodnią Polskę Putinowi, zostawialiście wschodnią Polskę Putinowi. To jest, to jest właśnie działanie na szkodę Polski. A my co robimy od dwa tysiące piętnastego roku? My wzmacniamy Wojsko Polskie, my organizujemy jednostki wojskowe, my kupujemy broń. Dzięki temu, że powstała ustawa o obronie ojczyzny, dzięki temu, że przewodniczącym Komitetu do Spraw Bezpieczeństwa i Spraw Obronnych był pan premier Jarosław Kaczyński, stworzyliśmy ustawę, która daje nam fundament do tego, żebyśmy mogli realnie wzmacniać Wojsko Polskie i realnie wzmacniać obronność Rzeczypospolitej.
Panie pośle, proszę się uspokoić, dobrze? Proszę się uspokoić. To dla pana nie jest kolegą.
Ale ja wam powiem, możecie spróbować odkupić swoje winy. Jak? Zagłosujcie za zmianą konstytucji, tak, żeby móc w jeszcze większy budżet wydać na wzmocnienie Wojska Polskiego. Spróbujcie, spróbujcie, spróbujcie to zrobić. Dziękuję.